Maersk McKinney Moller to największy, ale też najnowocześniejszy kontenerowiec świata. dwudziestego pierwszego sierpnia w środę wpływa do gdańskiego portu D C T Gdańsk.
Można na niego jednorazowo załadować ponad osiemnaście tysięcy dwudziestostopowych kontenerów.
Pomimo tego, że jest to tak nowoczesna i tak, e, zaawansowana technologicznie konstrukcja, nie jest on w porcie w pełni samodzielny. Każdy duży statek musi się wspomóc takimi holownikami jak ten, na pokładzie którego gościmy. Virtus, należący do WUŻ Gdańsk, to holownik, który dzisiaj podejmie Maerska od dziobu.
Zabezpieczyliśmy to holowanie naszymi holownikami pennikowymi. Jeden był na holu na dziobie, drugi na rufie. Trzeci holownik wspierał nas przy burcie i plus był jeszcze czwarty holownik dodatkowy, holownik Ares, który pomagał nam przy dopychaniu. Wszystkie czynniki zewnętrzne mają bardzo duży wpływ, zwłaszcza przy tak dużych statkach, które mają bardzo dużą powierzchnię tak zwanego nawiewu. Czyli jest to ściana wiatru, która na centymetr kwadratowy to są już bardzo konkretne liczby i trzeba temu zapobiec, przeciwstawić się, no bo statek trzeba najczęściej zmienić jego kierunek, dopchnąć do kei lub od, odciągnąć od kei, w zależności w którym, w którym kierunku płyniemy.
Pierwsza wizyta Maersk McKinney Moller w gdańskim porcie miała bardzo uroczysty charakter. Statek eskortowany był przez Dar Młodzieży, okręt marynarki wojennej O R P Kościuszko oraz liczne łodzie prywatne.
Fakt, że przypłynął do portu w Gdańsku, przypłynął do naszego terminalu D C T, e, fakt, że właściciel tego statku, linia Maersk Line, zdecydowała się zatrudnić ten statek na tym, na tej linii między Azją a Europą, dowodzi niesamowitego znaczenia portu w Gdańsku i znaczenia w sensie większym niż tylko operacyjnym, ale również dla gospodarki Polski i krajów wokół Polski, całej środkowej i wschodniej Europy.